Film twórców takich hitów jak Igraszki w jeziorze, Szybki numerek na wysokościach i Ostatniego Hobbita.
Prawi państwo widzą antyczne krzesło na tym przed nami.
Lubisz w dupala?
Mhm. Ale Ale
No może
faza!
Nie będę się kąpał.
Tak strasznie jesteśmy tacy zręczni.
Y, na pewno to tędy, bo nie wiem.
Ponad ciemnością.
Hmm, Łowczam was. Wszystkich.
Zatrzymaj te drzwi, jak...
Ale tu cuchnie rybą.
Wolę chłopców. Wiem to.
Ześlizguję się, o proszę, ja ześlizguję się.
I tak nie poruchasz, Gandalf.
Mrok, tu jest mrok, tu jest mrok, tu jest mrok.
No dzięki bardzo. Kurna.
Ponad pustkowiem.
No architekt musiał być pijany.
Mówię, Stachy, idziesz prosto, potem w lewo, bo... Ja ci nie mogę, ja ci...
Tylko nie kichaj, tylko nie kichaj, tylko nie kichaj, tylko nie... Leży największe zło ze wszystkich.
Ja to tylko minutkę, czy jest Stachu w domu?
Jestem twym ojcem.
Ja ci dam stary ty mam.
Bibo!
Jupi! Już pozdrowionka. Padam, padam, padam.
Andrzej, co ty tak wali?
Nie chcę was martwić, panowie, ale... Pierdłem.
Hobbit, pustkowie, Smauga, smorga, smuga, smoka, sma, smarka, sma... Gdzie jesteś? Gdzie je... O, widzę cię, raz, dwa, trzy, Bilbo, zaklepane. Wygrałem je! Przegrałeś, szukasz!
Nie, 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 to jest nie fair, to nie fair, jesteś większy, zawsze wygrywasz!
Oh, misty eye of the mountain below, keep careful watch of my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during souls. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze, and I hope that you'll remember me.